Siema, widzowie! Dzisiaj gramy z Lignacy i
Siema. Siemaneczko.
Życzymy dobrego dnia dziecka. W niedzielę już.
Tak, Wszystkim widzom.
Jeśli jesteś nowy na tym kanale, widzu albo no, widzko, no to zostaw teraz suba. A my zagramy jakąś grę. Tylko jaką?
Może na Dzień Dziecka jak się coś.
No dobra, to piszę w wyszukiwarce gdzie
Dzień Dziecka.
Dzieci. Nie, chyba. Nie, ja
Dzień Dziecka.
Może ja do ciebie dołączę.
Dobra. Robimy dom. Spędzamy 100 dni na pustyni. Czy ostatni dzień? Czy tylko dzień Spędzę?
Gdzie? Ni. Dzień?
Ej, a może dawaj ej, dawaj obby. Dołącz do mnie.
Nie, nie. Dobra. Bo ja tu mam.
Dołącz. Dołącz.
Dobra. Kurde. Okej, takie obby.
No i musimy się połączyć. No nie chcę być z nią. Czekaj.
O kurde.
Ja nie chcę.
Boże, ale tu hałasuje.
Czekaj, bo ja nie chcę już być z nią.
No to zresetuj. Chodzi o to.
Czekaj.
Czekaj.
Już. Zresetowałem.
A patrz, co ja odebrałem. Dawaj, dawaj. Znowu zresetuj.
Czekaj.
Bo ona znowu jest z tobą. Dobra, będę tobą. Będę tutaj stał. To jest chory serwer.
No. No to jest chory. Ja nie chcę z nią być.
No, ona
No patrz!
Ona się na... Dobra, może ten. Opuść.
Czekaj, da się to. Czekaj, da się.
Kurde!
No nie da się! Ja nie chcę być z nią.
Zostaw go! Zostaw go! O, o, i czekaj, spadnie. Spadnie.
No.
Nie! Ona jest chora?
Czekaj, gościu. A może chcesz na publiczny?
No dobra.
Gdzie będziemy sami?
No dobra, to czekaj.
To zrobię, to ja już zrobię, git?
Dobra, to ja wyłażę. Opuść.
A ja potem dołączę. Widzowie! Napiszę im trzy. Ja chcę dołączyć do... Nie! Ale źle zrobiłem, ale źle zrobiłem.
Serwer.
Dobra, jak chcesz dołączać, to powinieneś mógłby.
Dobra.
Chyba.
No.
Ja wybrałem... No tak.
No kurde. Jak? Nie mogę do ciebie dołączyć.
Bo jeszcze nie mam.
A.
Czekaj. Widzowie, spokojnie.
Widzowie, Napiszcie w komentarzu, jaki odcinek chcecie.
Zaraz.
Chodzi o to, jaką grę.
Mhm. Dobra, jest już, możesz wchodzić.
He?
Możesz już wchodzić, będziemy sami.
Dobra? Nie! Jest napisane opuść.
Jak opuść?
Opuść!
Czemu?
Dołączam. Not. Bo błąd dołączenia. Jak błąd dołączenia, no? Właśnie.
Czekaj. Dam ci zaproszenie.
Dobra, czekaj.
Czekaj. Online Thanos, dałem ci zaproszenie.
Czekaj, nie zostałem. O, teraz dołącz.
No i spróbuj.
Jest!
Dobra.
Śmiga! Jesteśmy, Jesteśmy sami na tym serwerze.
Lecimy.
Gdzie ty? Nieprawda, bo tu jakiś gość. Nie!
Nie, to ja jestem na publicznym serwerze.
Co publicznym?
No ja jestem tam, gdzie są wszyscy ludzie. Jak teraz dołączę do ciebie, to tam będą ludzie. Tak, tam są ludzie, nie, wychodzę.
No jak? Przecież
Niemożliwe! Bo ty pewnie.
Czekaj. Jeszcze raz zrobię.
No.
Ignacy. G. Takie coś, dobra.
Boże, spadłem.
Czekaj. Powinienem spróbuj jeszcze raz dołączyć.
Jest napisane opuść, ale ja. O, czekaj. I teraz? Spróbuję? No jest napisane opuść. Kod błędu. 5, 2, 4.
Czekaj. Może tu gdzieś trzeba to wpisać.
Bo jak ty mi wysłałeś mi zaproszenie, no to było. Dołączyłem na serwer, gdzie są ludzie. W sumie widzowie.
Impreza, czekaj. Siema napisałeś, widać. Czekaj. Motki. Serio ty nie możesz dołączyć?
Co?
Nie możesz dołączyć?
Nie mogę.
To czekaj. Może też zrób swój.
Ja nie wiem, jak się robi serwery.
No, klikasz na tą grę.
No.
Potem masz takie, przy trzy kropkach masz takie dwa ludziki.
Trzy, trzy, czekaj.
Tam jak masz takie, tam gdzie wchodzisz do gry, to tam masz takie dwa ludziki.
No.
I potem masz tam utwórz serwer prywatny.
Dobra.
I potem możesz wybrać sobie nazwę, jaką chcesz.
A. La.
No, Alano.
Dobra, no i po prostu utwórz, no i będziesz miał.
Ej, bo jest napisane kup teraz.
Nie, no to kliknij, nie musisz, bo tam jest napisane, że za darmo, więc dostaniesz za darmo to.
Nie ma za darmo. Jest.
No jest.
A. La. No.
Musisz kliknąć jeszcze raz i potem zamknąć i się wyskoczy twoje.
No co jest? A.
Mam ci pokazać, jak to działa?
A, la.
Patrz.
No. No.
Patrz.
I
Tak to działa. Masz tu tak i patrz. Tu wpisujesz nazwę Ignacy i tutaj masz Sigmy, takie coś. Potem musisz kup teraz, jeszcze raz, potem wyjdź, jeszcze raz wyjść i jeszcze raz i potem ci się pokazuje.
Do. Czekaj, bo ja kupiłem kup teraz do stu suj. Nie teraz. Mam kliknąć nie teraz?
Jakie nie te, no kliknij o, czekaj, co ty robisz, bo nie wiem.
Nie ma tu ok. Nie ma tu ok. Nie, ty musisz zrobić.
No kup teraz i potem okno i potem wy zamykasz, no i masz.
To No, to czekaj. Widzowie, papa.